Skromny oczywiście leci z ekipy, bo nie wykierował nam, nam tej gierki, bo zdech już.
Dawaj, dziadek.
Dziadek, swój samochód.
Zostaw mnie! Dziadek!
Ale mam gówno, ale mam gówno.
Dziadek swój...
Ej, dziadek, dziadek,
Zamknij się.
Piłka!
dziadek, czego dołączyć ten swój samochód? <laughs>
No ale fajnie. Co jest? Co jest?
W opony, w opony.
Co jest?
O, udało się!
Ja idę.
Let's
Let's go!
Dienek!
Dziadek.
Dienek to jest jeden wielki c...
Cześć, siemano widzowie, jestem Dienek. Witam was w drugim odcinku z G T A pięć Arcade. No i dzisiaj jesteśmy z ekipką. No i sobie zaczniemy od tutaj mojej lewej strony. Skromny, przywitaj się.
No elo, elo.
Co robisz w życiu?
Farbuję włosy.
Właśnie widzę. Ym... Kiwus, przywitaj się.
Powi powitać, powitać się ma, się ma.
A czym się zajmujesz w życiu?
Eee, umilianiem życia temu panowi X-Tynowskiemu.
Super. Dobra, jest Kacper. Kacper.
Witam, witam.
Czym się zajmujesz w życiu?
Nagrywaniem dla ciebie.
No. Widzicie, to tak, tacy, tacy, tacy smutni są nasi ekipowicze, to ten Kacper jest wykorzystywany.
Prawda, prawda.
I Tynek, kim jesteś?
go! Tak, zajmuję się
Tonem!
The fuck is going on here?
graniem w berka z Mitykiem, jeszcze nigdy mnie nie dogonił.
<laughs> Dobra. No i co widzowie, dzisiaj gramy sobie sumo, więc co, zaczynamy.
It's kind of suspect. A little weird. Ah, you tried.
Zamknij mordę, psie.
Zaraz się daje.
<laughs>
<laughs>
Taki ładna się.
Zapras- <laughs> zapraszam, zapraszam wszystkich tutaj. Dobra widzowie, już wczytało, no. Dobra ekipka. Gotowi?
Tak! Jestem gotowy! Piłka!
Kurwa.
Jestem piłkarzykiem!
Piłkarzykiem. No. O co to?
O kurde!
Nie, no jakie gówno! Nie, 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 nie.
O! Nie!
Ej, salto zrobiłem!
Chodź tu.
Jakieś randomy jeszcze widzowie są.
Ej, dwa salto zrobiłem! Dobra, ja uciekam, ja się wywalam stąd, ja uciekam. Chłopie, co ja zrobiłem?
Dobra.
Ja już zdechłem.
Ale chłopie, kabaryną jadę.
Dobra, ty żyjesz jeszcze, Dienek.
Ale gówno szczerze mam. Dobra, jadę zmienić auto tutaj.
Co ty masz?
Co gówno. Skins, zostaw mnie! Kasper! O, jakiś gość, chłopie! <laughs> O, dobra, kolego, ja się z tobą nie chcę bić. Odpuść, odpuść.
Dawaj tym Dienkiem, gdzie ty jedziesz? Na środek.
Ej, spadłem z hikiem.
Na środek jedę zmienić auto.
Ej, kliknijcie alta i skręćcie w lewo.
Mamuś.
Nie.
Nie! <laughs> Nie ma opcji, chłopie.
Dawaj tym die...
O, już lepsze mam auto. To już mi się bardziej podoba.
Dienkiem, dawaj ten...
O, ja to mi się podoba.
Dawaj na środek, tam masz auto, dawaj jakiś ale stamtąd.
Tak, no ja jadę do, do ciebie. Specjalny Tynek.
Czy ja już dawno umarłem, <laughs> ale let's go.
A, ty już dawno umarłeś. Nie no, super, chłopie.
W ogóle autoreklama, wpadajcie też do mnie.
Nie no. Co za gówno. Aha, jaka autoreklama? Co, co ty gadasz?
Wytnij to! Wytnij to!
Nie wycinamy.
To, to będzie wycięte.
Nie, ja będę to montował.
Nie, ty tego nie będziesz montował.
Ja to...
No bo się skupiają na mnie.
Nie wytniemy tego.
Nie, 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 zdech, zdycham, zdycham, zdycham. No i gówno, gówno, <laughs> gówno.
Dienek, pomagam.
Dawaj kiwi, dawaj kiwi, dawaj kiwi.
Jakiś, jakiś random mnie tutaj.
Uciekaj od niego!
Kolego,
Kiwo zwaliłem.
Uciekaj!
zostaw ich. <laughs> Łatwo, łatwo.
Let's do this.
Iście po prostu. Pierwsza runda. Poległem. Dobra, ale następna.
Ty też polegniesz.
Nie, nie polegnę. Nie, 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 nie ma, nie ma takiej
Kolegi, ja to
Ja wygram to.
opcji.
zadbam.
Wygram to.
Zaraz cheaty odpalam. trzynaście graczy.
Chłopaki, powodzenia
Jesteśmy...
Morśni.
U, dobra,
robicie.
Jest nasza szóstka czy tam piątka?
mam zrobić auto.
I osiem randomów, panowie.
Nawet liczyć nie umiesz.
No i nie wiem, ile nas jest tutaj aktualnie na nagrywce.
Kurde.
Nie jest trzynaście osób. No co ty gadasz, Tynek? Ty nie umiesz liczyć.
Bijam.
No co ja mam?
Ale mam auto fajne. Dobra, nie no.
Poleciał! Poleciał!
Nie, nie.
Jak poleciał!
Panowie.
Panowie.
Nie! Nie!
Siema kiwi.
Dobra, to jakiegoś ra- randoma atakuje.
Ej, dobra, ty, ty,
O.
Tu się odwala.
Ale ty mnie śladem rządziłeś, ty frajerze.
Ja jestem na
Daję inne.
Tynek, ty masz bolida.
środku.
Let's go! Dobra, chodź.
Aktualnie na środku jestem.
Dobra, nie, Tynek, ja cię przepraszam, Tynek, ja cię lubię, Tynek, szanujmy się.
Chodźcie, chodźcie. Let's go.
O, wypierdoli... Wywaliłem się, wywaliłem się. Ty chłopaki.
Dobra, <laughs> jakiegoś typa zwaliłem już.
Jakiś random. O Jezu, no gdzie wy jesteście?
No kur...
Oj, Dianę. <laughs> Ale cię wzięli, Dianek.
Co ja? Nie, dobra, ej, dogadajmy się.
Ale cię wzięli, Dianek.
Nie, dobra. No wziął mnie, ja,
Kto został?
Dziadek, widać, że te...
ja tu, chci- ja tu chciałem, kurde, zepchać, a tu mnie tak wrobił.
Dziadek, Dianek, Boże, dziadek, widać, że te lata już, prawo jazdy nie to same.
Jaki dzia... Widzicie, widzowie? Widzicie jakiś... Dobra, nie wolno wyzywać.
Jaki dobry człowiek?
No, no, dziadek, co chcesz powiedzieć? Powiedz widzom, powiedz.
Nie, nie wolno!
Po
Nie wolno!
Cisza.
powiedz, powiedz mi, powiedz.
Nie wolno!
Powiedz, powiedz dla
Nie
Powiedz, jak jesteś
widza.
wolno.
naprawdę.
Family friendly.
Powiedz, jak jesteś naprawdę. Pokaż, jak jesteś naprawdę, dziadek.
Family friendly. To wy pokażcie, co naprawdę jesteście.
Pokaż.
Ale...
Dziadek.
Dobra, dobra, ja pokażę, ja pokażę.
Nie, nie, cicho, cicho bądź.
Dziadek, ty tak cichaj, dziadek cichaj.
Ja pokażę może.
Dobra, pokażę.
Ty nie musisz pokazywać.
Dawaj.
Dobra.
Pokaż.
Dienek, Dienek to jest jeden wielki c...
Dziadek. <laughs>
<laughs> Vice versa, kolega.
Popieram.
Oj, oj, oj! Oj, do roboty!
Burz, będzie lota. Będzie lota, tyle ci powiem.
Ja?
Aha.
Tak.
Czego?
Wygrałem!
Patrz teraz kto wygra.
Ale na razie nie wiem.
Zobaczysz to.
Ja mam Mazdę, ja mam Mazdę. Let's go.
Um, Bentley, Bentley, chłopie.
Ja mam Porsche.
Bentley
Ja mam auto.
A ja mam...
Continental.
Ja mam auto.
A ja mam jakieś kurde Audi bez sensu.
Audi, Audi jest super.
Ja chcę suwa, frajerzy.
Jestem... O, człowieku!
Ja chcę mieć.
Dobra, ja chcę to zmienić, proszę was, chłopaki.
Ty czym jesteś?
Kurw!
Jestem chłopie dziadkowozem. Jestem dienkowozem, człowieku.
<laughs> Dienkowozem. Aha, ale ty jesteś...
Dziadko wóz!
Ej, nie! Biorą mnie wszyscy w trójkę, zapychają.
Kurde, dobra, let's go! Let's go, udało się!
Nie.
Ja to nie zostałem.
Chłopie, jakimś dziadkowozem jechałem, dienkowozem.
Dziadkowozem. No co ty gadasz, człowieku?
Jakimś dienkowozem jechałem.
Chłopie.
Kto jeszcze ma jakiś dienkowóz? A nikt, a nikt nie ma, tylko ja miałem, fajnie.
No tylko ty... O kur... Nie, nie, panowie, dogadamy się.
Dawaj tynka, dawaj tynka frajera.
Nie, frajerzy!
Bierz tynka frajera.
<laughs>
No let's go, ucieczka! Co ja mam? No
O nie, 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 nie.
Oj, oj.
nie, nie mam... Mam wóz!
Dienkowóz, dienkowóz.
Dziadek, dogadajmy się. Mam twój wóz.
Dienkowóz, dienkowóz.
Dobra, taktyka jest prosta, nie da się zwalić.
Dobra, patrzcie co ja mam. <laughs> O, takie są realia w tej ekipie, takie są realia.
Co ja mam? O Jezu, mam...
Każdy mnie tu wyzywa.
No.
Dokładnie. Jak wyzywam?
Janek, pokaż, Janek, pokaż siebie.
Poka no zaraz, ta, no. Dzisiaj, dzisiaj bez kamerki, dzisiaj bez kamerki.
Ale słabo.
Ale słabo, o Jezu,
Słabo.
Gdzie jest
Opowieści są z
dziadek.
wąsik?
kamerką. Wąsik zgolony.
W połowie?
Nie, nie w połowie. Nie, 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 nie. To w, ta, w taki sposób to na tysiąc subów.
<laughs>
Zapuszcza, a później jest zgolę na tysiąc.
Nie, mam motor.
Do połowy. Do połowy, Dienek, do połowy.
Do połowy.
Do, no tak, no tak, do połowy.
I, i, i jedną brew jeszcze z gól.
Dobra. O, jeszcze jedną brew.
Nie, nie, to już wtedy, to już wtedy na, na, na dziesięć ka. Albo na sto koła, chłopie.
Na sto to na łyso.
Zanim te sto koła wróci.
<laughs>
Nie no, jakieś Camacho, co to za bojówkarz?
Gdzie? Nie, przecież widzisz, umarł.
<laughs>
<laughs> Aha, no to fajnie, nie? No to fajnie, chłopaki. O, Tękowski dalej ma dienkowóz.
Gdzie?
<laughs>
Ile zostało? A jeszcze dobra, tamta dwójka.
Dawaj, tynko, dawaj tym dienkowozem.
Nie no, jakiś, jakiś impostor, chłopie. X-Tynowski się w jakiegoś Randiego wdupcył.
O, ja. O, dienkowóz ma dien, Dienek ma dienkowoza.
Jaki dziękowóz, chłopie, super, super ten, suwik.
Dosłownie.
Tak? Tatowóz, tatowóz.
No tatowóz, chłopie.
Dobra, dziadzia, dawaj, robisz tego impostera.
Nie, nie zrobię, nie zrobię, chłopie, nie dam rady.
Dawaj, dziadzia.
Za dobry jest.
Ej, ej, dziadzia, bądź jak, dziadzia, bądź jak tu już on na ryby jeszcze zacznie jeździć.
No ta, na... ale mam pomysł zrobić serię z ryb. <laughs>
Wow, walony.
Ile to trwa?
Ta, od zera do rybaka, chłopie.
Ale get up.
Ha, wow, ale seria.
Well, let's go.
No ta.
O, dawaj go, dziadek! Dwa, osiem, masz siedemnaście sekund.
siedemnaście sekund? Nie, nie dam rady.
piętnaście, czternaście, trzynaście,
To dziadek, skacz w otchłań.
Dziadek się boi.
Skacz, dziadek.
Opa!
dziesięć.
<laughs> Przeskoczę nad nim.
Kurde.
Dziadzie, dawaj tym...
Pięć, cztery, trzy, dwa,
O chłopie, ale mam auto. Teraz go na pewno zrobię.
Dwa, jeden, zero!
jeden, zero.
Dawaj tym dziadkiem.
Nie no, teraz na pewno go zrobię tym autem, co nie?
Dziadek, uciekaj do okręgu, tak żeby wypadł sam z siebie. Przy linii uciekaj, tylko sam byś sam nie wyleciał.
No ta.
O!
Zajebiście. No i wygrana pierwsza
Udało się.
Let's go!
runda.
Dzięki mnie!
Pierwsza!
Pierwsza i ostatnia runda.
Dzięki mnie, dziadek.
Ale mam furę.
To jest, same tynkowozy.
Nie no, mocno.
Ja mam ten, no do wyścigów, nie wiem.
Dobra, w sumie szybkie to, fajne.
Szybkie, fajne. Zaraz to zmienię.
No, ja, dobra, dziadek tam. Cicho, tata śpi.
Kur... Dobra, ale to auto nie skręcę, nie wiem.
O kur...
Jak się bawicie, koledzy?
Gdzie jest dziadek? Dziadek na środku, co dziadek robi? Dobra, komentary, dziadek zmienia...
Nie, dobra, nie. Dobra, nie.
Ha!
<laughs> Dobra, nie.
Impostor mnie przygniótł.
Oj, dziadek ma motor, dziadek ma motor.
Dziadkiem.
Jest problem, panowie.
Oj, wyleciałem.
Dziadek, dziadek co robi?
Dobra, stanty, panowie. Siemano, dzisiaj witam was, widzowie, w Stunt Challenge. Yy, robimy sobie stanta o takiego... O, o, dobra.
<laughs> Ale stanty dzikie.
<laughs> Stanty, dzikie chłopie.
Dzikie stanty, dziki jak...
Dzikie stanty.
Dziki jak dziki jest y, dziadek.
Ej, dobra, przynajmniej przeżyłem.
Skromny, dawaj, dawaj, dawaj skromny, robisz wina.
Ej, przeżyłem, ej, przeżyłem dłużej od Rudego. Co jest?
Dawaj tym dziadkiem.
O, o kur...
Dziadek.
Prawie skromnego zrzuciłem, nie, dobra.
Dawaj, dziadek.
Zostaw mnie!
O, dziadek, swój samochód.
Dziadek!
Ale mam gówno, ale mam gówno.
<laughs> Dziadek swój...
Ej, dziadek, dziadek,
Zamknij się.
Piłka!
dziadek, czego dołączyliśmy ze swój samochód? <laughs>
No ale fajny, stylowy, panowie, nie. Nie wiem, co wy macie do tych samochodów starych.
Dziadek, ile kosztował?
<laughs> Dziadek dwie dychy.
Dwie dychy na tamte czasy.
<laughs> Wow, mocny samochodzik.
To wiesz, to dużo było.
Ej, dziadek, a to skręca?
Dobra, nie, znów mam jakieś gówno, chłopie, Bati.
Dawaj stanty, stanty.
Stanty niczym kaluch. Dobra, robimy stan, stanta rozgrzewkę. O!
<laughs>
No nie, nie zaliczam dzisiejszego odcinka. Lecimy, panowie.
Dobra, mam Bugatti, panowie, lecimy z nimi.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Musimy...
Dawaj, dziadek!
Nie!
My możemy się, my możemy... Ten.
I mi poleciał.
Nie, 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 nie!
Zepchałeś mnie.
Jakie...
<laughs> Ja się wydaję.
Co tu się stało?
Lecimy, panowie!
Startujemy, startujemy, tylko teraz na spokojnie, na spokojnie. No dobra.
Dobra, chill.
Bomba!
O, co tu jest? Co tu się oddupca?
O cholera, spadnę!
Czemu ja mam motor?
Dobra, tu trzeba wszystkich na awku powyrzucać.
Czeski.
Śmieci, którzy nie umieją grać.
Możesz mnie spychać?
Wygramy to.
Ja mam motor, ty chyba raczej to do mnie mówisz.
Ja chcę fajną superką.
Co jest ku...
Nie.
Ale mam tira! Siemano!
Dziadkowi
O,
Jezus, najgorsze, że
fajnie.
tira ma, tira ma, tira ma, dobra.
śmieciarką jeździ.
Dobra, no, no to, to będzie ten. No nie mnie, nie mnie, ty idioto.
Nie, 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 debil! <laughs>
Dobra, skromny, lecisz dziś z ekipy, lecisz dziś, wylatujesz.
<laughs>
<laughs> Chłopaki, chcecie się przywitać z tirem? Chcecie się z tirem przywitać?
Ja. A gościu.
Dienek!
Lecisz dziś z ekipy, skromny.
Lecisz z ekipy, lecisz z ekipy.
Czemu ja jestem dobry? Jestem gamer.
Tak. Dobra, widzowie, lecimy tutaj, ekipa gotowa?
Lecimy!
Gotowa?
To jest ostatnia runda, ostatnia runda.
Tak.
Jestem gotowy! Skaczę!
Dobra, skromny, jak teraz wykrujesz nam tą gierkę, to zostajesz w ekipie.
Dobra, dobra.
Możesz się jeszcze odratować. Bo jest ostatnia runda, chłopie.
Dobrze.
Ostatnia runda i kończymy.
Dobra, ale jest problem, bo jadę na motorze. I wpadłem już.
Ja też motora mam.
No czym ja jadę?
Już, już spadłem.
Zobacz plecy.
No to koniec z tobą.
Eee, cholera.
O Jezus Maria, nikomu.
Chłopie, tu jest tyle teamów, ja stąd uciekam.
Ciężarówka na mnie leci! Co jest?
Ja zmieniam, zmieniam auto.
Na mnie ciężarówka przyleciała, pomocy, wybuchamy!
Co jest? <laughs> Co jest?
Dienek, pomóż! Uciekaj! Szybko cofaj, kur...
Cofam, cofam,
Kurczę.
Chłopaki, we mnie!
cofam.
Ej, co ja mam?
O, trafiłem we wrot.
Dienek, pana mnie!
<laughs> Co to jest? <laughs> O kurde.
Uważaj, pomagam ci! Let's go, let's do this! Dawaj tego!
Dobra, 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 dobra.
Let's go!
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, Tynek.
Dawaj tu do nich, dawaj do Kiwiego, pomagamy Kiwiemu teraz.
Dobra. Nie no, już auto się rozwaliło, trzeba zmienić, trzeba zmienić.
Kiwi, co ty masz?
Chodźcie teraz, chłopaki, nie przepchniecie mnie, frajerzy.
Cholera.
Nie przepchniecie mnie, frajer.
Co to za gówno mam? Co to za gówno mam?
O kurwa.
Komu pomóc, komu pomóc?
Chodź, nie wiem, na razie chłopie nikomu, na razie to...
Nie, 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 dobra, nie, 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 jakiś, jakiś, jakiś żółty mnie chyba dojechać.
Chill.
Z, co ja powiedziałem?
Ej, co powiedziałeś? Jak?
Wytnij, wytnij to, wytnij to, to wytnij, proszę cię.
Wytnę wszystko, co się da.
Nic. Co ty gadasz, że za
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Nie, dobra, nie, cicho bądź.
Dobra, dawać, chodźcie na środek, typa żółtego, chodźcie.
Na środek? Gdzie, gdzie, gdzie na tej mapie jest środek?
No, znaczy, no to gdzie byliśmy? Dobra, git, jakiś gościu mi pomógł.
Oho, dobra, już żółtych nie ma, panowie. Nie, no tu ten typ ciężarówką jeździ.
Też nie ma.
Czerwonych macie dwóch. I w sumie to tyle.
Oni dwóch i koniec, chłopaki, wygrana.
Nie no, ale jak ten, jak ten jeden nie zmieni, chłopie, tej, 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 tej ciężarówki, chłopie. To będzie przegrana. No i skromny oczywiście leci z ekipy, bo nie wykierował nam, nam tej gierki, bo zdechł już.
Ta zdecho!
To nieprawda. To nieprawda.
Nie! Dobra, skromny, to zabierzesz.
Co ty piszesz na tym czacie? Będzie, będzie trzeba go zablurować, Tynek, jak coś.
Ja to wszystko, sp- ja to wytnę, ja spokojnie chłopie wszystko to zrobię, tak żeby...
Właśnie. Właśnie. Widzowie, piszcie jakieś fajne komentarze, żeby pocieszyć skromnego, bo tu już się denerwuje, że leci z ekipy.
Gdzie jest ten? O, tu jest czerwony! Chodźcie! Chodźcie mi pomóżcie, czerwonego gonię.
Którego? Czekaj, zmienię, zmienię z tego dziadkowozu. <laughs> Co za gówno mam.
Ej, fajny czat.
Dobra, ja się idę z nim zmierzyć.
Ej, fajny czat.
Chłopaki, ja się idę z nim zmierzyć, chłopaki. Ja mam, chłopie, coś, czego mogę.
<laughs>
Chodź tu, frajerze czerwony.
Jeden tylko został na środku, dawajcie go wszyscy! Kierujemy tą gierkę, pierwszą! Chociaż raz. Ja mu od tyłu lecę!
Dobra, panowie.
Poleciałem!
Panowie, na pewno damy radę.
Będę dam radę!
Weź mu w, o- w opony, w opony, w opony.
Co jest? Co jest?
Let's go!
Co jest?
Udało się?
Ja idę.
Let's go!
Let's go, panowie. Dobra, wygraliśmy. No i co, widzowie?
No sam koniec, zajebiście!
Tym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję, dziękuję wam za oglądanie. Ekipa, jak tam?
Elo!
Hello.
Elo, elo!